Żeby kłamać odnośnie kamer, jak...
Nie.
Jak ja też
Crewmate'cik. Pierwsze co robisz to tab, patrzysz gdzie ma zadania.
Elektryku.
Elektryku trzy, a później po prawej stronie wszystkie, więc spoko, sobie zrobisz routa.
Ej, tu już mi się zaczęło podobać, już zaczęłam więcej kumać.
O, zepsuli światła. Teraz idziesz do świecącej strzałki, naciskasz spację i klikasz te trzy. Wyłączone. Kliknij w tu.
Kliknę.
Tutaj, w środek. Nie, nie.
A, to,
Jeszcze jedno. Oj, już ktoś za ciebie to zrobił.
No to...
No i tutaj masz trzy zadanka.
Liczy się szybkość?
No. Wszędzie się liczy szybkość. Tutaj im szybciej, tym lepiej. Bo więcej zobaczysz na mapie, więcej zrobisz. O, zabił cię Mandzio. Oddaj
Oż ty, skubańcu.
Możesz za nim chodzić.
Dobra.
On poszedł do Wenta. Dobra, ja idę siku, kobitka.
No, że Werkę ubiliście. A co się stało z Neurachtem?
Noirak, ty żyjesz czy nie żyjesz?
Ja widziałem, że stał w miejscu, chyba dostał disconnecta.
Noirak jest martwy.
Albo disconnecta dostał.
Okej, dobra.
Albo disconnect.
F dla was wszystkich. E, Freeze czy tam Werka e, leżała e, w elektryku po prawej stronie.
Ja nie żyję jak coś.
ja
Tak.
No tak, e, tutaj chciałbym powiedzieć, że jak ja byłem na przykład w sterowni, ze mną był na przykład między innymi W G Z, był ze mną tam Zacha i, i, i nie wiem, i ktoś tam chyba jeszcze
W nawigacji byłam też ja wcześniej, W G Z powinien mnie widzieć.
Czy będę grała z ekipą? Kurczę, oni mają już chyba pełny składzik, więc ja na dziewiętnastą.
Dobra,
Chociaż ja się teraz tak zajawiłam, żebym mogła
tak?
tak,
sobie pograć.
No, tak, z, widziałem, miałem, e, tego, Patmaza,
No ale może się jeszcze poduczę, jak, i wtedy będę na przykład mogła już grać, no ale oni tam są już na maksa zajawieni, wiecie, tam już nie ma przelewek.
tak, ja go minęłam Zobaczyłam go, żeby w komunikacji było zadanie, to po prawo.
O dziewiętnastej,
Zadanie, które po prawo nie jest jakieś łączone w tej...
Po prawo to jest jedna sekunda tak naprawdę, klikasz i wychodzisz.
Nie, nie, nie,
Ale ona nie jest łączona, nie? Z czymś. W sensie ona się nie odpala po czymś.
Ale... Które, które,
tak, to po prawo jest
po prawo
A podobał wam się taki streamek?
Po prawo jest łączone z elektrykiem,
Napiszcie mi, bo ja się tak strasznie stresowałam przed tym odpaleniem.
Trzeba najpierw kliknąć w elektryku.
Bo, bo ja też nie umiem tej gierki, więc, więc się tak zajawiłam teraz i, i już mnie coś Karol nauczył, bo już nawet wiem, gdzie jest elektrownia, więc to już jest naprawdę git.
To właśnie, żeby...
Wiem, gdzie jest kafeteria, elektrownia, wiem jeszcze, gdzie jest reaktor.
Dobra, e, Blaszka, e, szybkie pytanie, gdzie pobiegłeś po liściach?
No, jest, nie? Kafeteria, storage pod kafeterią, admin jest...
E, po liściach
Nie widziałem cię, nie widziałem, nie widziałem.
Pokój
Nie.
No, no.
Kłamstwo.
Robiłem dwa zadania w nawigacji.
Jakie?
E, nawig tego, nakierowywanie i to ze statkiem.
Ale jednak tym
Zajęło mi to dwie sekundy.
No, impostorem jest mega trudno.
No nie wiem, bo cały, cały czas ja Przyszedł do mnie potem Bloody, ja cię tam nie widziałem.
No właśnie, No, ja
Byłem tam dwie sekundy. To nie robi się mega dużo tych zadań.
Ja tam od początku, bo najpierw miałem przesył, a potem robiłem zadanie na nawigacji.
Kłamie, nie byłem w nawigacji ani razu.
Nas słyszeli, to musisz tutaj im wyciszyć.
Mówiłam szybko, powiem wam szybko, czy mówiłam Karolowi. Mówiłam Karolowi, że jest mega, bo Karol mówił, że jest mega ciężko grać y, impostorem i żeby dobrze grać impostorem. Ja mówię, że no, ale jak się gra impostorem, to jest taki dreszczyk emocji, jest tak fajnie w sumie. Y, więc, y, więc no, y, mówiłam mu też, że y, trzeba też wiedzieć, gdzie wychodzić z tego, y, z wentów, z wentów, dobra.
Podejrzana teraz, dzięki Blaszka.
Mogę ich teraz śledzić. Kogo śledzić?
Mandzia śledź, bo on jest, nie? Czerwony. A nie, to Diables, tak?
Diables, Diables.
No on instant skip.
On zabił w kafeterii?
A, okej.
No tak, tak, bo ja się chciałem zgłosić, żeby potem nie było, że ktoś ten.
A, bo to się zbugowało, tak.
Tak, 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 to się zbugowało.
No, skipujemy.
Bóg był jakiś, zbugowało się coś.
I co teraz? Trzeba czekać?
No. Skipa dają wszyscy.
A, skip, skip, dobra. A fajnie, bo oni są już tacy zżyci tutaj, nie?
No.
Już wiedzą, że tam trzeba skipik, coś tam. Fajnie, fajnie. Taski rób jako duch, dobra.
Na razie nie musisz, bo jest mało tasków.
Dobra, to ja jestem ciekawa, jak, jak być dobrym impostorem. Ten Diables jest, do, yy, Disables jest dobry?
No tak mi się wydaje, że on jest impostorem.
No tak, on mnie zabił przecież. Ktoś pisał nawet na czacie.
Albo on, albo Mandzio cię zabił, nie wiem. Któryś z nich.
On udaje, że robi te taski?
Nie, teraz...
Wpadkę zabije.
Możliwe, że naprawdę robi. Teraz na pewno naprawdę, bo zobaczył, że ktoś idzie, więc...
No, się tutaj na niego znaczy przyczaję. Chociaż w sumie poćwiczyłabym sobie te taski, ale jestem ciekawa jego taktyki.
O, zabił.
Kogo?
No tu ciało leży.
A no jest, Zachę. O! Widziałam, jak wszedł do Wenta.
To tu będzie, Tu będzie w wencie, tutaj wyjdzie.
Fajnie to tak wygląda.
Dawaj, dawaj za nim.
Gdzie?
Tam pobieg.
I wyszedł już z tego Wenta?
Nie musisz chodzić tymi.
Nice.
O, wygrali.
Jezu.
A mówiłem, że to może być Patmas.
Żałosny.
Play again.
Że wy nie widzieliście mnie tym, zrobiłem, byłem tam dwie sekundy, wszedłem, zrobiłem zadania, wyszedłem.
No. To może akurat się zlało z naszymi zadaniami, ale no kompletnie nic tam nie widzieliśmy.
Nie
No i no tam gdzieś przy Shieldsach romnęliście,
Ja was tam widziałem, co nie?
Nie W tym momencie, jak było zgłoszone ciało, stary.
Ale gdzieś przy Shieldsach.
Tak, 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 na Shieldsy, od razu.
Ale ładną gierkę.
No, ja kliknąłem akurat.
W G Z, oddasz biały kolor, szybko, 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 szybko.
Adam, Adam.
O jest.
Nie zdążyłeś?
Zmutuj się.
Nie.
Ja chyba, no mi zaliczyło, w sensie mi zmieniło.
O. Dawaj, idź w dół.
W dół? Dobra.
I idź do elektryka od razu.
Ale jazda, jestem impostorem znowu!
Dawaj od razu go zabijaj. I wchodź do wentów.
Tak? Kill.
I tu. Went.
Went, went, went. Szybko, szybko.
I tu zobacz. Tu zobacz. Tu jest niebieski, to nie, nie, nie. Dobra, zostań.
Dobra, dobra.
Wbiegłaś do storage'a i biegłaś do...
Okej.
Y,
Dobre kile.
Dwa kile, w tym jeden w nawigacji, zbiegałem...
Cześć,
E, zrobiłem w ka kafeterii z jedno zadanko, zbiegałem, przy weaponsach widziałem Blaszkę, tylko że Blaszka był bliżej jakoś Venta, więc też trochę dziwne.
Do wbiegłaś. Do storage'a i do komunikacji.
Bo miałem upload, a wcześniej...
I w nawigacji kill tuż przy stole.
Czy ktoś widział gdziekolwiek Bladiego? Gdzie był, gdzie poszedł i tak dalej? Czy on mógł gdzieś zginąć na przykład na respie, czy on mógł gdzieś zginąć po prawej stronie, czy gdzie?
Ty zabiłeś Bladiego czy Patmaza? Patmaza.
I ja.
Ja chyba widziałam Bladiego na...
A...
Ale nie jestem pewna. Wydaje mi się, że był w adminie Bloody.
Okej.
Nie. Nie był w adminie.
Nie? Nie? Okej, dobra, to może ktoś inny.
A Mandzio, widziałeś kogoś na kamerach, kto wybiegał z Med Medbaya?
Nie widziałem nikogo, kto wybiegał z Medbaya, ale widziałem, jak Zacha z kafeterii przebiegał po Upper Engine'ie.
Bo chodzi o to, że zakładam, że Bloody zginął w elektryku, ponieważ byłem akurat wtedy na adminie i były dwie osoby na elektryku i potem się jedna pojawiła w Medbayu. Więc tylko to chciałem powiedzieć.
Ja teraz siedziałem na kamerach. E, widziałem na Reacta Movement e, właśnie do...
Ktoś się śmieje? Ktoś z czatu się śmieje, że zaraz będę więcej razy impostorem niż ty.
No. No, już byłaś dwa razy,
Siema.
Tak, tak.
więc to już więcej prawie.
Okej. Okay. Tyle widziałem na tych kamerach, bo byłem dwie sekundy. Eee...
Co mi teraz robić, chłopaczna?
Spokojnie.
Powiem tak, była jedna osoba w security i była jedna osoba w Medbayu.
kiedy, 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 kiedy?
No to w Medbayu...
Pod koniec?
Na sam koniec, no, na sam koniec.
No to ja nie byłem, ja nie byłem.
Ej, ale przypałem? Przypałem są te, y, te kamery, że ktoś może cię widzieć, jak wychodzisz z tych kamerów.
Dlatego idziemy teraz zabić te, tych kamerzystów.
Gdzie jesteś?
Ja teraz się udawałem do...
Z tych kamerów, powiedziałam, z tych kamer.
Gdzie jesteś, Werka?
W którym miejscu do nawigacji byłeś?
Dobra, Werka nie.
Przez tunel dopiero przejdziemy.
Y, ja byłam, y, ja pobiegłam z komsów do storage'a.
Na odwrót.
Do, Dobra, wpadka.
na, Na odwrót, na odwrót, sorry.
Dobra, wpadka, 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 gdzie jesteś?
Ja jestem w komsach, teraz pliki pobieram, ale nie widzę nic, bo pliki pobieram.
Czy widział- Dobra, Noirak, tak gdzie ty jesteś?
No ja w
Ty, tego, Blaszka, gdzie jesteś?
Ale fart, że ona pliki pobierała, nic nie widziała. Dobra, git.
Admin.
Mm, to ktoś kłamie.
Widziałam w adminie.
Dobra, no i kłamiemy.
To jakaś osoba z weaponsów albo z kłamie.
Dawaj w lewo lecimy.
Jednej osoby na weaponsów.
Zabijamy tych skurczybyków na tych kamerach.
Dobra,
kamerzystów.
Już po głosowaniu, po głosowaniu już.
Dobra, a gdzie są te kamery?
W lewo. No i w lewo, tam.
Czemu nie chodzi mi? A, dobra. W lewo.
Tutaj. Tu. Tu. Idź na te kamery. Wejdź na nie w ogóle. No, idź tutaj. Spacja. I teraz masz kamery. I patrzysz, kto gdzie chodzi.
O.
Yy,
A gdzie są, gdzie jest, gdzie kamery są? Gdzie to pomieszczenie z kamerami?
no to już byś musiała wiedzieć, nie?
Dobra, i co mam teraz robić?
Reaktor. Mandzio do reaktora, wyjdź. Dawaj Mandzia, zabijamy. Dawaj do niego. Tu, tu, tu.
No czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie. No idź tam, idź tam z V G Z-em, idź double killa. Idź tam, idź za kill, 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 kill.
Czekaj, nie, nie wyrobiłam się.
O Jezus. <laughs> Double killa mieliście.
Wiem, ale ja się nie wyrobiłam, chłopaczyna.
Uciekaj do góry.
Oż ty zabił. Żeby mnie nie widzieli.
Da, zabijaj go!
Nie, nie widziałam!
O nie!
Nie widziałam!
Jest po tobie.
Ta, czemu? Nie, nie, nie będzie po mnie. Mówię ci.
Ciało przy wyjściu z, z elektryka.
Kolejna ko, lokalizacja, W G Z.
E, teraz wchodzimy do kafeterii z admina.
Widziałam.
No i rak, lokalizacja.
Jaki Jaki, jaki kolor?
Lokalizacja.
Dobra, to, dobra, to się...
Ale ja byłam... Ja widziałam.
Dobra, e, wpadka, lokalizacja.
Tak, no ja się widziałem.
Chodziłam dopiero od góry z, z kafeterii niedawno, admin, admin.
Admin? Czyli ty też admin. Diables.
Reaktor.
Wpad, wpadka, Neuracht, W G Z. Czy siebie widzieliście nawzajem?
Ja widziałem na pewno Neurachta, wpadkę mogłem przerobić.
Ja
A gdzie mi widziałeś W G Z? Bo ja cię widziałem w adminie.
E, tak, w adminie cię widziałem właśnie.
Okej.
Jak już wchodziłem, to...
Dobra, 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 dobra.
zadanie.
Gdzie jesteś, e, Werka?
Y, ja widziałam Disable'a jak...
Gdzie jesteś?
Upper Engine.
Ja jestem w Upper Engine.
Okej, dobra. Czyli Diables i e, to nie? Dobra, Blaszka, bo ty byłeś w adminie. Kogo widziałeś w tym adminie?
Tak.
Czy ktoś tam jeszcze był?
e, Widziałem Neurachta i V G Z.
Czy, dobra, czy oni byli wcześniej przed tobą, czy oni byli po tobie?
Neuracht chyba razem ze mną robił upload.
No.
Ja przyszedłem od razu po Neurachcie. Wymieniliśmy się zadaniem. W sensie Skończyłem, zacząłem.
Dobra, dobra, dobra. Okej, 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 czy ktoś wchodził od dołu?
Nie jest
Czy ktoś od storage'a wchodził do admina?
Emocji, ja się nie dziwię, że to cały dzień.
To jest bardzo ważne.
W G Z musiał.
Kto
Bo...
Nie, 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 ja przechodziłem kafeterią.
ostatni wchodził do admina? Kto ostatni wbiegł do admina?
Dzięki za suba.
Od, ale nie, kto wbiegł ostatni od admina od dołu?
Ej, dziwne, że ciebie podejrzewałem, jak przecież mijałaś i ja tam ciało leżało.
Czy to był W G Z, czy W G Z był już wcześniej?
Na kamerach widziałem W G Z.
Nie, ja byłem wcześniej.
Jak wchodził do admina?
mówiłem, ja
Kiedy, kiedy, kiedy Diables?
Tak, tak.
Czy to było jakieś dziesięć sekund temu?
Wcześniej- dziesięć temu, no około ten, tak, tak, dziesięć sekund temu.
piętnaście?
Nie, to musiało być Nie, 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 bo ja już tam byłem razem z Neurachtem.
W G Z, W G Z, W G Z, W G Z. Ciało opadało, ciało opadało, ciało opadało. Osoba, która zabiła, ciało opadało i sprawdzi, sprawdziłem tego, sprawdziłem elektrykala, musiała ona wbić albo do admina, albo musiała się wywentować.
Się tak wczuwa.
Zatem to jest albo Diables i wywentował się do lewego górnego rogu i tam pobiegł, albo to jest W G Z.
Ale ja mówiłem, jak już e, przechodziłem, to wychodziłem z prawej strony i dopiero się wtedy udałem do admina i wychodziłem w stronę kafeterii, więc tam się po prostu z Neurachtem i
Czemu oni, oni w ogóle ciało lali? Ja ciebie ominęli, ja przecież to było przy tym ciele. Ty leżało ciało, ty przebiegłaś koło Mandzia.
Dobra, teraz już muszę się nauczyć.
wpadka tam, wpadka tam mówiła, że wchodziła dopiero, więc ja
Trzymaj przycisk na...
Ej, szkoda, że nie
wypadam, więc jak już to bym Diablesa.
Myszkę trzymaj na killu.
nie ma- nie Szkoda, że tego killa się nie da zrobić klawiaturą.
Nie, to jest W G Z, widziałem go na kamerach, jak wchodził do tego. On z security biegł w ogóle przez dół
Da się kół, ale to już za-
No to to jest łatwiejsze.
cały tego statku.
Mam tutaj kół, a nie muszę tutaj patrzeć.
Nie, tam nie, tam mnie nie było w ogóle.
Kół, tak?
Byłeś security.
No.
To czemu mi dopiero teraz mówisz?
Nie.
No bo o, zostałaś sama.
Jeżeli to nie był, to możemy wywalić W G Z i Diablesa.
Oż ty w dupę. Dobra.
Możemy zrobić trade'a.
To teraz już mnie podejrzewają na pewno.
Nie, nie podejrzewają właśnie ciebie, o dziwo.
W sensie będą, będą. Czyli Q jest, zabijam?
Tak.
Dobra, no to to jest łatwe.
Dobra, dawaj na te kamery, bo na pewno tam ktoś będzie szedł, dawaj w lewo. Y, Diables... y, Dobra.
Jeszcze?
No jeszcze, jeszcze. Wejdź na te kamery, zobaczmy, gdzie są ludzie. Mają połowę tasków, więc git.
A może gdzieś włączę?
Mm, Dobra, możesz pobiec... Y, y, patrz, bo możesz w ogóle biec, Vera? Możesz biec? Za, zabij go.
No dawaj, ku, ku, ku. Czekaj. Kurczę. Za późno.
Nie złapiesz już go.
<laughs> Za późno znowu.
Zabiłam.
Dobra.
O nie!
Tłumacz się. Mów, że Mandzio zabił. Mów, że Mandzio.
Świeży kill.
Mhm. Właśnie, właśnie, Właśnie przełapałem na zabójstwie Werka.
Świeży kill.
Mnie?
Tak.
Nie, to był Mandzio.
A gdzie Mandzio Werka widziałaś? Gdzie widziałaś Mandzia?
Mnie Werka przekonała.
Dobrze, mów, że to on, no mów.
Znaczy, mi pasuje to, co mówi Mandzio, bo zostawiłem Werkę w kamerach, mijałem się przy, przy, przy wyjściu z Medbaya koło kafeterii z Diablesem, który biegł w lewo, Mandzia tam nawet nie widziałem.
Upper- Powiedz, że Upper Engine wbiegałaś górą. Byłaś na kamerach i Mandzio zabił ciało i ty podeszłaś do niego.
Upper Engine. Wcześniej byłem w adminie. Jedna osoba w kafeterii, jedna osoba w Upper Engine, jedna osoba w security, jedna osoba na weaponsach, jeżeli się nie mylę.
No to by się zgadzało, że- By się zgadzało.
Ja byłam na kamerach i widziałam Mandzia, że zabił, więc szybko do, podbiegłam pod to i mnie osądziliście.
Albo na weaponsach.
Okej. Czy ktoś potwierdza Mandzia?
Nie widziałam ani Mandza, ani Werki w tej grze. Widziałam tylko
Raczej byłem chwilę...
Wiedziałem, jak zabija na moich oczach.
No.
To znaczy słowo Mandzia przeciwko słowu Werki. no kurde.
Nie, jeszcze słowo Blaszki, który mówi, że był przed chwilą i widział, że Werka tam wbiegała.
A to nie wiemy, czy wywaliliśmy dobrego wtedy killera.
Dobra,
Bo możecie siebie kryć nawzajem.
No. <laughs> Musisz szybciej komentarz decyzję podejmować.
Dobra, dobra, kolejnym e, tego wbijam ci nóż pod gardło.
Ale dobrze było.
Nie, Blaszka, bo movement mi twój trochę
Daj na Mandzia.
Który to Mandzio?
śmierdział, To muszę przyznać, ale nie mogę powiedzieć na sto procent.
No ten, ten. Raczej po tobie.
Nie, moim zdaniem to nie.
Widziałem, jak zabija na moich oczach.
Więc Blaszka jest raczej czysty moim zdaniem, a Blaszka...
Ja ufam Mandziowi.
Znałem wasze lokalizacje.
Musisz coś mówić, inaczej
pokrywa.
Dobra, wydaje mi się, że Mandzio może mieć rację, bo wydaje mi się, że coś wyrzuciłeś dobrego poprzednio impostora.
nie przekonasz ich, nie? Tak, wiesz, jak ktoś mówi, to zawsze przekona, nie?
Ale tylko na tej podstawie będę głosować.
No szczególnie, że Diables teraz nie żyje. No wtedy to mógł być albo W G Z, albo Diables.
Co mogę powiedzieć?
Tylko albo ewentualnie jest możliwość, że to
No nie, zawsze trzeba się drzeć, im się więcej drzesz, tym jest
Tak.
Werka wtedy walnęła tego killa i że ona
lepiej. Mówisz, że ty przecież widziałaś, że to on.
Mandzio!
przeskoczyła, co nie? I teraz jeszcze będziemy grać dalej, co nie?
No i tak już, już dwóch na ciebie zagłosowali, Patka jest za Mandziem już.
Ale teraz Werka zabiła na moich oczach.
Teraz
Czemu tak mówisz?
No dobra.
Przecież to... No dobra.
No dobra, tutaj po tym głosie Werki to
Mm.
Nie, Werka, Werka niestety taka jest sytuacja, która ci się trafiła, że widziałem, jak zabijesz, zatem
słyszę, że to Mandzio.
Ale Noirak ci zaufał.
nawet nie masz alibi tutaj dobrego do wymyślenia. No, najgorsza
Dzięki, Noirak, za zaufanie.
Ale że Noirak się znowu detektyw. Jak usłyszałem Noirak detektyw, to już mówię, ja pierdzielę, jeszcze to spepegują.
Dobra, kobita. Dawaj, puszczaj mnie, bo jest dziewiętnasta.
Naprawdę ona była?
Ale powiem wam coś, bo
O, ty, ale to się szybko gra.
Ja pierdzielę.
słowo Mandzia po słowu osoby, która jest nowa, w sensie
Dobra, teraz chwilę zobaczę, jak ty grasz. Dobra?
Dobra, dobra.
to jest tak, że ty mógłbyś sobie wrobić kogoś po
Dajcie znać w czacie, czy się wam podobała moja
No właśnie,
prostu bardziej.
nauka gry.
Tak.
to o tym myślałem.
Ja się strasznie wczułam.
Yy, słuchajcie, ja, ja dziękuję wam bardzo za, za dzisiejsze gierki. My lecimy na swoje, na, sw- na, na lepszą ekipę, tak no.
Do lepszej ekipy, rozumiem.
Dobra, na lepsze.
Miłej miłej gierki.